Dzień dobry, przedstawię dwa doświadczenia z zakresu elektrostatyki. Do tych doświadczeń użyję styropianu, pleksy, sukna, papierowego kubka i talerzyków aluminiowych. Do pierwszego doświadczenia naelektryzuję y, ujemnie pleksę. Kulki mają ładunek obojętny, a więc mają plusy i minusy. I teraz dlatego, że ta pleksa jest ujemna, to kulki przyczepiły się do niej od strony dodatniej. I teraz ja, jak dotknę palcem, to kulki będą się odpychały, dlatego że mój palec jest naelektryzowany dodatnio. Do drugiego doświadczenia naelektryzuję ujemnie styropian. Teraz rzucę na niego spodek i zgaszę światło, żeby było widać iskrę. Dziękuję za uwagę.